Witam w cyklu Lektury nie bzdury. Jest to cykl krótkich filmików pokazujących różnego rodzaju publikacje, które opowiadają o województwie kujawsko-pomorskim lub akcja nich dzieje się na terenie województwa kujawsko-pomorskiego albo bohaterowie e, tych publikacji pochodzą z naszego regionu. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przybliżyć książkę zatytułowaną Pomorze tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Autorem tej książki jest Wojciech Zawadzki. Książka została wydana w Warszawie w dwa tysiące piętnastym roku w serii Historyczne Bitwy wydawnictwa Bellona. Historyczne Bitwy jest to cykl publikacji wydawanych od kilkudziesięciu lat, w których pokazywane są różnego rodzaju bitwy, konflikty w historii Polski oraz świata. Tutaj mamy książkę poświęconą wydarzeniom wojny polsko-bolszewickiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a dokładnie jego epizodom związanym z naszym regionem. Na okładce widzimy akurat szarżę polskiej kawalerii na bolszewików pod Brodnicą. No właśnie, w książce znajdują się informacje o wydarzeniach z wojny polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Jak wiemy z innych naszych filmików prezentujących na przykład bohaterów historii naszego regionu, również walki oraz zasięg działania Rosjan dotarł również do dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Rosjanie, bolszewicy dotarli w okolice Brodnicy, Włocławka, Golubia, nawet mówi się o Kowalewie Pomorskim. Planowali przekroczyć Wisłę na odcinku właśnie w okolicach Włocławka, aby obejść linię obrony Polaków w okolicy Warszawy. Ale o tym tak naprawdę możecie Państwo poczytać i pooglądać również w cyklu naszych krótkich filmików Bohaterowie Historii. Natomiast <clears throat> na Pomorze Rosjanie dotarli latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i tak jak Państwo teraz widzicie na mapie, próbowali przekraczać Wisłę w okolicy Włocławka, Nieszawy oraz przekroczyli Drwęcę w okolicy Brodnicy i Golubia. I o tym właśnie opowiada ta, ta książka, opowiada o wydarzeniach z Włocławka z połowy sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wówczas mieliśmy do czynienia z obroną Włocławka, wysadzeniem, spaleniem mostu we Włocławku. To była bardzo ważna przeprawa zarówno dla strony polskiej, jak i rosyjskiej. Rosjanie chcieli po tej przeprawie przekroczyć Wisłę i obejść polskie linie obrony. Tutaj mamy właśnie fotografię z tego okresu, ale dzięki obronie miasta przez mieszkańców, harcerzy, żołnierzy, młodzież gimnazjalną udało się Włocławek obronić. Tutaj Państwo widzicie fotografię z tego okresu. Kolejna ważna bitwa opisana także w tej publikacji jest to bitwa pod Brodnicą. Niemal w tym samym czasie, również w połowie sierpnia, Polacy na początku tracą Brodnicę, ale po kilku dniach dochodzi do kontrofensywy z kierunku Jabłonowa Pomorskiego i Rosjanie zostają wyparci z Brodnicy, muszą uciekać z nad Drwęcy. To wszystko znajduje się w tej publikacji, dlatego warto do niej sięgnąć. Ja tutaj chciałem jeszcze Państwu pokazać mapy, zdjęcia map z innej jeszcze publikacji, również poświęconej tym wydarzeniom, pokazującej właśnie, jak wyglądała kontrofensywa polska w okolicy Brodnicy. Ale skupmy się na fragmencie tej książki. Otóż przeczytajmy, jak wyglądała sytuacja w Brodnicy w połowie sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Oglądamy się za żeżalnię. Leżeliśmy za miastem, a raczej pod górką. Patrzymy, a tam bolszewicy już się przeprawiają łodziami na drugą stronę Drwęcy. Patrzymy na Michałowo, a tam zabrali bolszewicy łodzie gimnazjalnego klubu wioślarskiego. I też przeprawiają się na drugą stronę Drwęcy, a my tu wysunięci w gruszce całe dwa kilometry naprzód. Pisał jeden z uczestników walk pod Brodnicą w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Porozumiewamy się z ułanem rannym i dajemy hasło do powolnego odwrotu. Gdy dotarliśmy do mostu w mieście, już ulicą Ogrodową walą się bolszewicy ławą, a więc ostatnia chwila do cofania się nadeszła. Cofaliśmy się od domu do domu, od drzewa do drzewa. Tak opisuje wydarzenia w Brodnicy uczestnik walk pod Brodnicą Sylwester Bizan. Fragmentów e, mieszkańców, którzy brali udział w wydarzeniach tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na Pomorzu, w tej publikacji jest jeszcze sporo, dlatego bardzo cenna książka e, dla historyków, dla regionalistów, ale również dla miłośników wydarzeń z sprzed kilkudziesięciu lat na ziemiach właśnie dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tych kilku słów o tej lekturze. Zachęcam do oglądania cyklu lek- Lektury nie bzdury i poznawania dziejów naszego regionu. Ja jeszcze chciałem Państwu dwa słowa na koniec powiedzieć o śladach wydarzeń z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W Brodnicy Państwo możecie znaleźć cmentarz oraz kaplicę poświęconą wydarzeniom z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a we Włocławku bardzo ciekawy pomnik upamiętniający bohaterów z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zachęcam do oglądania lektury nie bzdury i poznawania dziejów naszego regionu. Dziękuję bardzo za uwagę.